Chciałem Cię zachęcić do tego, abyś zawsze starał się grać świeżo, abyś zawsze zostawał głodny, abyś nigdy nie uznawał, że robota jest już skończona. Warto się dalej przykładać. osiemdziesiąty dziewiąty rozdział książki Tego nie kupisz za pieniądze Robina Sharmy mówi tak: bardzo nieobecny szef kuchni trzygwiazdkowej restauracji. Zobaczmy o tym człowieku. Podczas wystąpień otwierających konferencję wygłaszam czasem myśl, nie ma większego rozczarowania niż to, które przeżywa człowiek sukcesu. Jeżeli nie osiągnęliśmy sukcesu, to często myślimy, że sukces dopiero osiągniemy i wtedy wszystko będzie super. A tu z kolei czytamy o tym, że taka osoba jest rozczarowana. Dlaczego? Człowiek u szczytu osiągnięć to jednocześnie człowiek najbardziej podatny na zranienie. Kto zazna smaku zwycięstwa, ten jest zawsze zaledwie o krok od przegranej. Sukces jest bardzo niebezpieczny. Bo wielu ludziom się wydaje, że skoro osiągnęli wyżyny zawodowych możliwości, to już na zawsze na nich pozostaną. Przestają wtedy tworzyć innowacje, a zaczynają obrastać w piórka. Wydaje im się, że klienci nigdy ich nie opuszczą i nikt im nie odbierze dominacji. W takim stanie ducha łatwo całkiem niepostrzeżenie wkroczyć na równię pochyłą, ostatecznie prowadzącą do porażki. Kto może tego uniknąć? Unikną tego tylko ci, którzy pozostaną wiecznie głodni i wiecznie niespełnieni. Ci, którzy będą chcieli stale uczyć się czegoś nowego, podejmować kolejne wyzwania i dalej zaskakiwać rozwiązaniami. Ci, którzy będą z każdym dniem odczuwać większą wdzięczność za jedzenie na stole i na zawsze zachowają mentalność nowicjusza. O tym mówiliśmy na początku. Zachęcam Cię do tego, abyś grał świeżo. W dalszym ciągu staraj się mieć coraz więcej wdzięczności. Wiecie, tu sekącik posprzątam, bo się bajzel robi z tych zakładek, co przygotowałem dla Was. Dalej mówi: ostatniej jesieni pojechałem z synem na północ Włoch. Wcześniej podobną wyprawę odbyłem z córką. Teraz przyszła kora, pora na Kobiego. Szukaliśmy trufli z pomocą suczki imieniem Lady. Godzinami spacerowaliśmy po górach i braliśmy udział w lekcjach gotowania. Lepiliśmy ravioli. W ramach miłego akcentu na zakończenie podróży zarezerwowałem dla nas stolik w restauracji, która szczyciła się trzema gwiazdkami Michelina. Byłem tam wcześniej z Eli, tamtejsza kuchnia nas zachwyciła. Urzekła nas zwłaszcza, urzekły nas zwłaszcza jajka w koszulkach z serem pecorino, śmietaną i białymi truflami. Szliśmy tam więc z myślą, że czeka nas kulinarna uczta i że lada moment zjemy jeden z najwspanialszych posiłków naszego życia. To miało być nasze wspólne ojcowsko-synowskie doświadczenie.
I co się stało? Szefowa kuchni co prawda była na miejscu, ale tego wieczoru nie zajmowała się gotowaniem. Siedziała przy dużym stole obok nas, tuż przy kominku. Towarzyszyło jej może z sześcioro znajomych. Rozmawiali, śmiali się i popijali drogie czerwone wino. Opowiadali sobie historie o jej wielkich sukcesach. Bohaterka wieczoru występowała w firmowym uniformie, mimo że tego dnia nie pracowała w kuchni. Jaka z tego płynie lekcja? Może jestem dziwny, ale gdy, po, gdy postanawiam zafundować sobie wyjątkową kolację w trzygwiazdkowej restauracji, dotąd pozwoliłem sobie na taki luksus tylko dwukrotnie, to chciałbym, żeby posiłek gotował dla mnie ten szef kuchni, którego Michelin rzeczywiście wyróżnił. Potraficie się zgodzić, że ma to sens. To tak jakbyś szedł na koncert swojego ulubionego zespołu, a tam jakiś cover jest, nie? Przyjechał Antek z mandoliną, a ty miałeś, wiesz, nie wiem, na Perfekt przyjechałeś, albo co wy tam ludzie słuchacie w internecie. Co mówi dalej? Jak mi smakowały dania? Były bardzo przeciętne. Poważnie. Były po prostu w porządku. Nic nadzwyczajnego. Jedno było wręcz niejadalne. I tak oto restauracja ta znalazła się na mojej liście miejsc, których odwiedza się dwukrotnie. Po raz pierwszy i po raz ostatni. Po co o tym wszystkim opowiadam? Z prostej przyczyny. Tamta szefowa kuchni osiągnęła maksymalny poziom sławy w renomowanej restauracji. Następnie spoczęła na laurach i uznała, że nikt jej już nie pozbawi tego zaszczytu. Straciła zapał. Wydawało jej się, że nikt tego nie zauważy. Przestała dbać o to, aby poszczególne składniki spełniały najwyższe standardy i aby każde danie było wyjątkowe. Tę historię polecam pamięci każdego, kto wspina się na nowe wyżyny biegłości. Zwycięstwa nigdy nie należy traktować jako oczywistej, bo nie ma większego rozczarowania niż to, które przeżywa człowiek sukcesu. Pamiętaj o tym, bo inaczej ani się nie obejrzysz, jak zostaniesz strącony z samego podium. A więc zachęcam cię po prostu do tego, abyś grał świeżo. Praca nigdy nie jest skończona. Praca trwa cały czas. Działaj.